Przygotuję dzisiaj dla Państwa kompozycję, jedną taką klasyczną, wydłużoną na stół na obie strony, drugą taką bardzo prostą, którą możemy sami tak naprawdę przygotować w każdej chwili w domu. Co nam będzie potrzebne? Możemy użyć takiej gąbki na podstawce. To jest taka gąbeczka do zakupienia w kwiaciarni. Jeżeli ta kompozycja ma być większa, jeżeli ona będzie na przykład na stół niekoniecznie komunijny, ale na przykład dla Państwa młodych z przodu będziemy chcieli postawić, to taka gąbka będzie akurat rozmiarowo nam pasowała. Natomiast jeśli chodzi o komunię, te kompozycje nie powinny być też jakieś ogromne, więc ja przygotuję na czymś takim i tutaj mamy takie naczynie, bo my sobie tutaj umieścimy to na takiej właśnie paterce. Możemy wykorzystać jakąkolwiek paterę, ja mam akurat taką w dniu dzisiejszym. Tutaj już mam namoczoną gąbeczkę.
Tak, a jeszcze chciałyśmy pokazać Państwu taki prosty patent. Troszeczkę zdradzimy taką tajemnicę florystyczną. Jak ktoś nie umie układać kompozycji na gąbce, a chciałby sobie zrobić i tutaj troszeczkę dla ułatwienia, to mamy takie naczynie, jak widać, poprzyklejaną taśmę, zwykłą taśmę klejącą. Naklejamy sobie na naczynie tutaj taką krateczkę, robimy z dziurkami.
No tutaj możesz Państwu przykładowo pokazać.
Tak, czyli przykładowo tutaj mamy, to może być na takim ceramicznym, może być proste szkło, bardzo fajnie, jak nie chcemy, żeby nam tą gąbkę było widać i żeby tutaj zrobić sobie taką tutaj mocowanie, wystarczy po prostu poprzyklejać paski taśmy klejącej.
Tu podam, proszę bardzo, nożyczki.
Ona jest przezroczysta, więc jej nie będzie widać. Czy bierzemy zwykłą taśmę biurową, każdy na pewno w domu ma. Bardzo prosto przyklejamy. O. Robimy sobie taką kratkę. O. I już bardzo szybko, prościutko mamy taką krateczkę i już będzie nam bardzo łatwo tutaj takie cięte kwiatki ułożyć w takim naczyniu. To koleżanka będzie robić. Możemy sobie gałązki kwiatów, które są do dostania w kwiaciarni, czyli na przykład eustomkę czy konwali, jak właśnie mamy taki pęczek prosty konwali, małymi pęczuszkami. Ja tutaj może pokażę tylko częściowo, później koleżanka wykona też taką kompozycję, czyli wystarczy po prostu tak, to może ja już tutaj przy okazji, tak, będzie prościej, czyli wykorzystujemy, wystarczy jakiś jeden pęczek konwali, przycinamy sobie na odpowiednią długość, o, i po prostu ta krateczka nam będzie tutaj te kwiatki stabilizować, czyli nie trzeba jakichś mieć super umiejętności, to co nam do głowy przyjdzie, przycinamy sobie na tą długość, którą chcemy, robimy sobie taką bazę z liści.
Nie, już to weź to naczynko po prostu z wodą. Tak, masz takie niższe, nawet będzie chyba lepiej.
Te pęczki zazwyczaj w kwiaciarniach są właśnie sprzedawane konwalie z listeczkami, wystarczy je tylko powkładać. Wtedy ta taśma nam tu przytrzymuje, stabilizuje te kwiaty.
O, możemy przez środek.
Dobrze by było, żeby te kwiatki na konwalie były w miarę delikatne, czyli wykorzystujmy takie drobniejsze kwiaty. Ja tutaj przygotowałam dzisiaj eustomy, właśnie mam tutaj też róże, drobne takie chryzantemki, potocznie zwane santini.
Tak.
I myślę, że takie będą najlepsze dla dzieci.
O, proszę zobaczyć. Tak, i też ta dekoracja będzie taka delikatniejsza.
Będzie taka, tak dokładnie,
To nie muszą być jakieś takie bardzo formalne te dekoracje, jakieś takie super ułożone, tylko właśnie chodzi o to, żeby taką majową łąkę nam trochę przypominało. Jest dużo już kwiatów kwitnących na działce, więc też można wykorzystać na łąkach, gdzieś tam jakieś gałązki drzew kwitnących można wykorzystać. W tej chwili kwitną różne ozdobne wiśnie, czy jakieś inne takie. O, i wystarczy taką gałąź eustomki do tego, różową czy kremową.
różową. Tutaj sobie zrobimy szary stół, tą kompozycyjkę.
Też dobrze jest łatwo podzielić, czyli po prostu sobie wkładamy, wykorzystujemy wszystkie części, nawet tutaj z liśćmi na różnych długościach. I tak jak widać, ta taśma, proszę zobaczyć, wkładam przez środek i ładnie nam stabilizuje tutaj ta taśma kwiatka. Właśnie nie musimy mieć gąbek, nie musimy mieć jakichś super umiejętności. Kwestia tego, żeby to po prostu powkładać. O. Ta taśma, jak będziemy wkładać tutaj liście i kwiaty po kolei, to tej taśmy nie będzie w ogóle widać, więc nie musimy się przejmować, jakoś specjalnie maskować. Co jeszcze tam mogę wykorzystać?
Ja myślę, że możesz jeszcze te gałązki, one są takie fajne, drobne, podzielne.
Paździka? Albo tutaj to santini. O, właśnie tutaj proszę zobaczyć, tak, gałązki mają takie kwiatki, możemy sobie pojedynczo, one wyglądają jak rumianeczki, więc możemy sobie nawet o, poobrywać, pięknie się dzielą.
No, tu nam się utworzy taki bukiet tak naprawdę w naczyniu.
Tak, taki bukiecik właśnie nie musimy związywać, nic nie musimy robić. Taśmę każdy ma, więc też takie naczynie możemy sobie za każdym razem świeże przygotować. I na każdą okazję takie kwiatki. Teraz zbliża się Dzień Matki, więc też możemy sobie przygotować dekorację stołu, zaprosić mamę na kawę, na ciasto, przygotować taką dekorację i proszę bardzo.
Na pewno będzie jej miło, nie?
Tak, i bardzo prosty bukiecik. Że to jest taki stary trik florystyczny. Nie musimy kupować gąbki, ale proszę bardzo. Wystarczy kupić gałązkę jednego kwiatka, gałązkę drugiego kwiatka, pociąć bukiecik konwalii i już, i gotowe.
W zależności też od pory roku te kwiaty mogą być inne, także nawet możemy się bawić później w okresie letnim jest więcej tych kwiatów kwitnących, działkowych różnych. Możemy sobie za każdym razem tworzyć taką dekorację, nawet bez okazji dekorację stołu i do domu, tak żeby umilało nam
Do domu. Ja tutaj jeszcze wykorzystuję gipsówkę, jak Państwo widzicie.
kawki.
Ona jest taka wdzięczna, często też używana do komunii i do wianuszków, tak, i właśnie do takich dekoracji komunijnych.
Tak, gipsówka też tak.
Drobne jakieś listki. Ja tu akurat korzystam z ruskusu. Taki ruskus oczywiście można zakupić w kwiaciarni. To nie jest jakiś duży koszt, ponieważ taka jedna gałązka jest bardzo podzielna i tak naprawdę nam wystarczy do wypełnienia takiej kompozycji. Tutaj mam jeszcze konwalię. Myślę, że jeszcze gdzieniegdzie wplotę tą konwalijkę. Ona jest taka drobna, więc
Trzeba tylko pamiętać, że jak robimy w gąbce, to za każdym razem, zanim włożymy tego kwiatka, musimy go przyciąć, żeby odświeżyć końcówkę, żeby po prostu z tej gąbeczki ten kwiatek mógł tą wodę wypijać i też tą gąbkę należy podlewać, tak codziennie troszeczkę 3-4 łyżki taką gąbkę trzeba by było podlać, żeby ją z powrotem nasączyć, bo ona będzie oddawać nam tą wodę kwiatom.
tak, to jest bardzo ważne.
Tych kwiatów jest dosyć sporo w tej gąbce, więc należałoby ją podlać.
Gdzieś miałam jeszcze
Może coś tam chcesz tą, żeby postawić w górę trochę?
Nie, ja sobie myślę, tutaj poradzę chyba. Zaraz postawimy, zobaczymy, czy gdzieś jeszcze trzeba uzupełnić te puste przestrzenie. Chociaż mówię, no gąbeczka jest bardzo mała, także tej zieleni tutaj dużo tak naprawdę dać nie musimy. Pamiętajcie Państwo jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli używamy do czegokolwiek konwalii, czy nawet jeżeli dzieci dostają bukieciki z konwalii, zadbać o higienę rąk, bo konwalia ma bardzo trujący sok, tak? Musimy o tym pamiętać.
No wiadomo, konwalie, kłącze konwalii wykorzystuje się do robienia leków nasercowych, także jest to też również roślina lecznicza, jakby nie było.
Tak. Tak, dokładnie. Szkoda, że tak krótko, tylko w maju. Dobrze, możesz mi podać to szkiełko? Zobaczymy teraz, jak to się prezentuje na szkiełku i za chwilę Państwu pokażemy, jak to wygląda na stole.
O, proszę bardzo.
Wygląda to właśnie w ten sposób. Tutaj możemy sobie, jeśli będziemy chcieli, mieli ochotę, udekorować jeszcze kompozycję jakąś wstążeczką, dodać jakąś kokardkę, czy nawiązującą kolorem do kwiatów. Ale myślę, że takie proste, bez dodatkowych ozdób też fajnie wyglądają.
I to jest to, co miałyśmy dzisiaj dla Państwa do zaprezentowania. Myślę, że kompozycje są w miarę proste. Mamy też takie jeszcze piki, także można coś takiego dołożyć.
Takie emblematy, także można sobie owijać, tak żeby jeszcze było widać, że to jest taka impreza.
Tak, dokładnie. Komunijna. I to by było na tyle. Dziękujemy Państwu bardzo z Kwiaciarni Centrum. Program prowadziły dla Państwa Izabela Łukaszczyk i dziękujemy bardzo.
I Aneta Kolanek. Dziękujemy.